Szósta rano, spacerek z pieskiem i zaraz ruszamy na pierwszą rundę Rafa Nadal Tour do Walencji. Spodziewam się ogólnie ciężkiego i wyrównanego meczu, bo Janka U T R obecnie to jest siedem siedemdziesiąt osiem, a tamtego chłopaka siedem siedemdziesiąt sześć. Także to jest jeden też z lepszych zawodników w Hiszpanii. Myślę, że tak z poziomu gry to też pierwsza dziesiątka, tak jak Janek. Janek obecnie gdzieś tak jest szósty, siódmy, a on myślę, że też mógłby być w pierwszej dziesiątce. Jeden z lepszych zawodników w regionie Katalonii, także no będzie, będzie walka. Jeżeli Janek by wygrał, to w drugiej rundzie ma pierwszego rozstawionego, który ma U T R ponad dziewięć, także trudne losowanie, ale fajne mecze do pogrania. Nie padało przez ostatnie chyba dwa tygodnie i akurat przyjeżdżamy na mecz i pada. Dwie, trzy godzinki to wszystko się opóźni. Korty trochę zalane, ale ogólnie one szybko wyschną, tylko no właśnie, musi przestać padać.
Tylko jednego seta nagraliśmy z Janka pierwszej rundy. Wygrał siedem pięć, jeden sześć, sześć trzy. Ogólnie podobnie zresztą jak na wielu ostatnich turniejach chciałem nagrywać fragmenty, chciałem nagrywać na meczu, ale po prostu też trudniejszy czas Janek ostatnio przechodzi i też nasza relacja jest troszeczkę inna. Janek dojrzewa, hormony, jest coraz większy, coraz starszy. Jeszcze będę nagrywał materiał na ten temat, bo szykuje się sporo zmian. Między innymi właśnie dlatego nie, nie nagrywałem, bo po prostu nie, nie czułem tego. I na przykład, no, gdzie w pierwszym secie jeszcze jakoś to szło, Janek prowadzi pięć jeden, wszystko jest super, dobrze gra i potem jest po pięć, wygrywa siedem pięć, potem w drugim secie przegrywa sześć jeden, gdzie, gdzie trzy czwarte seta w ogóle nie walczył, odpusz-, odpuszczał, nie miał dobrego podejścia, nastawienia. No i ja nie chcę nagrywać tego typu rzeczy, wiadomo. Potem w trzecim secie już było trochę lepiej, prowadzi dwa zero, potem znowu <laughs> huśtawka dwa trzy i potem wygrywa sześć trzy, gdzie w końcówce zagrał trochę lepiej. Styl gry też nie do końca mi się podoba, bo, bo nie do końca gra to, co my trenujemy, czego ja go uczę. Też się bardzo buntuje. No ja mam różne swoje przemyślenia, nie chcę wszystkim się teraz tutaj dzielić. Przyjdzie na to odpowiednia pora. Janek wchodzi teraz na drugą rundę, będzie grał z pierwszym rozstawionym, rok starszym chłopakiem, który jest czterysta coś w Hiszpanii, Janek jest osiemset coś, różnica W T R jest jeden trzydzieści cztery, chłopak ma ponad metr dziewięćdziesiąt, także spora różnica fizyczna. No ale ja powiedziałem Jankowi, no co, no walcz, walcz o każdy punkt, każdego gema, nie poddawaj. Ale teraz też już troszeczkę mu odpuszczamy. Janek musi trochę więcej nabrać odpowiedzialności za swój własny tenis, bo jakby nie do końca sobie zdaje sprawę z tego, że <laughs> ma trenera, tatę i nie docenia tego, nie jest tego jeszcze tak bardzo świadomy. Także tutaj mamy jakąś pracę do, do wykonania. Idziemy teraz na mecz i może w końcu mi się uda dodać jakiś materiał.
Nie nagrywałem za dużo, bo ostatnio, tak jak mówię, nie mam za dużo ochoty na to. Mm. Janek przegrał sześć jeden, sześć zero. W pierwszym gemie miał czterdzieści piętnaście. Tamten był taki spięty, trochę zestresowany, no bo jednak grał z rok młodszym. Pierwszy rozstawiony, no gdzieś tam była ta presja i to było widać po nim. czterdzieści piętnaście, Janek miał chyba pięć sześć przewag, y, szans na, na pierwszego gema. Przegrał tego gema, potem drugiego wygrał, dobrze zagrał po jeden. Tak naprawdę początek tylko meczu był taki zacięty, wyrównany, bo tamten był spięty, a Janek dosyć na luzie w sumie zaczął. No i tam mogło być trzy dwa, mogło być wyrównanie, ale potem tamten się rozluźnił, zaczął przyspieszać. Wiadomo, to jest, to jest różnica fizyczna, niby rok różnicy, ale różnica fizyczna jest ogromna. Mocny serwis, topspin, ta piłka odskakuje i tak dalej. Także ciężko to, to przeskoczyć, także bez historii sześć jeden, sześć zero. Mamy trochę przemyśleń, z Karoliną też trochę rozmawialiśmy. No, szykują się pewne zmiany. Pewnie po moim głosie też słyszycie i moim nastawieniu, że, że jest trochę inaczej. W odpowiednim czasie myślę, że to wszystko, tym wszystkim się podzielimy też tutaj na kanale. Także teraz chwila refleksji, zastanowienia się i jedziemy dalej. Też na koniec może, żeby to nie brzmiało tak negatywnie, że jakby coś się stało, bo przegrał mecz i tak dalej. Nie, jakby kompletnie nie, bo, bo takich meczów, takich czy innych, przegra <laughs> jeszcze bardzo dużo. To nie chodzi o konkretne mecze, tylko bardziej chodzi o kierunek, w którym idziemy przez ostatnie miesiące, a nawet moim zdaniem ostatnie dwa lata. Widzę pewne rzeczy i widzimy razem z Karoliną i pewne rzeczy muszą się zmienić. Jeżeli Janek ma się dalej rozwijać i ma być w przyszłości profesjonalnym tenisistą. Nie są to łatwe decyzje, ale trzeba będzie je podjąć.